Jeszcze tego nie robisz, to koniecznie zacznij opukiwać swoje afirmacje, ponieważ to bardzo przyspiesza proces manifestacji. W ten właśnie sposób przekonasz swoją podświadomość, a jeszcze więcej połączeń neuronowych Ci się stworzy w momencie, kiedy będziesz opukiwała, stosując metodę EFT, czyli tapping. To jak naszykowana Twoja afirmacja? Wybierz sobie taką jedną, którą naprawdę bardzo często powtarzasz. Wybierz taką afirmację, która jest z Tobą spójna. Pokażę Ci teraz, jak najprościej można opukiwać swoją afirmację. Wybrałam sobie do tego ćwiczenia moją ukochaną afirmację, która powoduje, że wszystkie sprawy mi się układają cudownie. Jest to afirmacja, która mówi: mi zawsze wszystko sprzyja i obraca się na moją korzyść. Wystarczy, że od czubka głowy do punktu gamma będziesz mówiła tą afirmację. Ale w jaki sposób? Nie klepała sobie, mi zawsze wszystko sprzyja i obraca się na moją korzyść, tylko wyprostowana, dumna, uśmiechnięta, zadowolona i od czubka głowy. Zdecydowałam, że mi zawsze wszystko sprzyja i obraca się na moją korzyść. Ja Ci pokażę, jak ja opukuję afirmację, a potem zrobimy taką rundkę specjalnie, żebyś Ty mówiła. Na punkcie czubka głowy moja afirmacja: zdecydowałam, że mi zawsze wszystko sprzyja i obraca się na moją korzyść. I to samo na brwi. Zdecydowałam, że mi zawsze wszystko sprzyja i obraca się na moją korzyść. I tutaj na każdym punkcie to samo, ta sama afirmacja. Ważne jest, żebyś Ty mówiła to z pełnym przekonaniem, z zaangażowaniem. Zaczynamy, opukujemy czubek głowy i Ty mówisz swoją afirmację. Raz, dwa, trzy, czubek głowy. I mówisz. Brew. I mówisz. Twoja afirmacja. Super. Bok oka. Twoja afirmacja. Mów. Z pełnym przekonaniem, pod okiem. Mów afirmację. Pod nosem. Twoja afirmacja. Mów. Broda. I Twoja afirmacja. Obojczyk. I Twoja afirmacja z uśmiechem, z radością. Pod pachą. I Twoja afirmacja z radością, z dumą. Ja tak zdecydowałam, tak jest.
I punkt gamma. I Twoja afirmacja. Głęboki oddech. Super, gratuluję. I codziennie to powtarzaj przed lustrem, od czubka głowy do punktu gamma, z uśmiechem, z radością afirmujemy po to, żeby się spełniało, po to, żeby się manifestowało. Do dzieła!